Witam dzisiaj wszystkich bardzo serdecznie w tym moim cyklu. Starzy słuchacze, stali słuchacze wiedzą, o co chodzi. Porozmawiamy dzisiaj o tej zbrodni, która wydarzyła się na cywilach na Ukrainie. Miejscowość Bucza. Bucza koło Kijowa, koło Hostomelu, koło lotniska. I powiedzcie, jak to jest możliwe w XXI wieku w Europie dzieją się takie rzeczy. Pierwsza sprawa to jest ostrzeżenie. Rosjanie robią to specjalnie z premedytacją. Druga sprawa. Mają złamać naród. Naród ma się zacząć bać. Dlatego robią takie rzeczy. Nie cofną się przed niczym. A jak myślicie, skąd to wiem? A mianowicie wiem to stąd, iż będąc małym dzieckiem nasłuchałem się opowieści ludzi, którzy przeżyli jeden front niemiecki, drugi front rosyjski i wypowiadali się a propos Niemców i a propos Rosjan. Bali się ich jak ognia, bo to swołocz mordowała, gwałciła i kradła na wszystkie możliwe sposoby. I to nie jest tylko moje zdanie. To jest zdanie dziesiątek świadków. I teraz co mamy? Powtórkę z historii. My, Polacy, powinniśmy dobrze pamiętać to, co się stało w Miednoje, w Ostaszkowie, w Katyniu. Jaki był sposób walki z nami? Zniszczenie elity, czyli strzał, związane ręce w tył głowy. NKWD tak robił. I oni robią to samo. W świetle Jupiterów. Tylko nie przewidzieli tego, że w XXI wieku nie da się tak łatwo ukryć zbrodni. Europa przemilczała Syrię. W Syrii co robili? Robili to samo. Robili to samo bezwzględnie, nie patrzyli na nic. I w swojej słabości i bezsilności robią to dzisiaj. Na Ukrainie. Możemy nie lubić Ukraińców, bo ja za nimi osobiście nie przepadam. Ale to, co robią Rosjanie dzisiaj, kto daje przyzwolenie tym ludziom? Oni nie mają sumień?
Nie mają sumień. Zostali tak ukształtowani w ten sposób i koniec. Jeżeli giną po jednej i po drugiej stronie ludzie, a pojawiają się różne filmy w internecie, oczywiście trzeba brać na to poprawkę, bo też się ukazał film, gdzie jeńca morduje jakiś młody Ukrainiec. Czy faktycznie do tego doszło? Czy to jest jakaś prowokacja? Tego nie wiemy. Ale wiemy, że i naród rosyjski, i ukraiński w tej kwestii nie ma sobie równych. I nie będziemy tu teraz opowiadali czy oceniali sytuacja, która teraz jest w tej chwili. No po prostu to jest coś okropnego. I to XXI wiek, Europa. I teraz tak specjalnie, słuchaj, się tak patrzę na to miasto, jak wyglądało przed wojną. Bardzo fajny teren. Zobaczcie, ile lasów, ile wszystkiego. No wiadomo, domy są różne. Widzę tu jakiś bogaty pun się ogrodził. Może jakiś zakład, nie wiem. Po prostu tak bawię się tą aplikacją. Ale idą naprawdę ciężkie czasy. I to jest też ostrzeżenie dla nas. Patrzcie, Polaczki, co was czeka. Bo nie ma zjednoczenia w Europie. Słuchajcie, to co robią Niemcy, Francuzi, już im rura zmiękła, już cro, już gro, do Putina dzwonić. Wiesz, tak jak został poniżony Macron, to w ogóle dla mnie to jest ewenement. No ale nie mnie to oceniać w tym moim wykładzie. W każdym bądź razie będę się streszczał, bo nie chcę robić długich filmów. Jeżeli sobie zdamy sprawę ze wszystkich tych całych sytuacji, z tych wszystkich zbiegów okoliczności, no to idą niewesołe czasy. A czy nasze sojusze są na tyle trwałe, iż jak Rosjanie spróbują tu wejść do Polski, bo oni się odważą, prędzej czy później, jakie będą te nasze sojusze? Czy skończą się tak jak na Ukrainie? Nie wiem. Oby nie. Niby jesteśmy w NATO, niby wszystko sraty daty. Natomiast niestety historia mówi nasza coś innego. Mieliśmy sojusz w 1939 roku z Francją, z Anglią. No jak się to skończyło? Chociaż teraz widzę, że Anglicy nadrabiają trochę, może trochę odrobili zadania domowego, natomiast Europa uzależniona od gazu, od rosyjskich węglowodorów, mamy przykład Węgier, państwo natowskie wypina tyłek, ale społeczeństwo węgierskie no wybiera tani gaz, tania ropka.
Nieważne są hektolitry krwi sąsiadów, lepszych czy gorszych. I tak się to wszystko zapowiada. Ja nie jestem w stanie powiedzieć, co będzie za miesiąc. Wprawdzie analitycy mówią, iż Władimir Władimirowicz chce osiągnąć jakiś cel przed 9 maja, przed Dniem Zwycięstwa, tak zwana Wielka Wojna Ojczyźniana. Jeżeli się ktoś orientuje w historii, no to też wiedział, jak to wszystko wyglądało, nie? Do jakiej tragedii zostało to wszystko doprowadzone przez Stalina, którego uwielbiają do dzisiaj. Popatrzcie sobie na to miasto. Normalnie wyglądało. Nie ma jakichś super willi, ale normalne domy. Normalnie ludzie jakoś pewno potrafili sobie żyć, bo to przecież zachodnia Ukraina. Tak jak wszędzie. I bida, i bogactwo. I popatrzmy teraz, co tam jest dzisiaj pokazywane. To, co jest w telewizji, to jest pikuś. Wystarczy wejść na niektóre strony, Twittery, nie Twittery. Ja po prostu generalnie tak po ludzku jestem tym wstrząśnięty i tyle. Czy będą kiedyśkolwiek osądzeni ci zbrodniarze? Na tym świecie nie. Dopiero zobaczą, jak będą umierać, jak przyjdą ich ofiary po nich. Na wieczne potępienie. A mają Rosjanie takiego małego proroka Sławika, 10-letni chłopiec, który już nie żyje. I on mówił, jak kończą zbrodniarze. Ale ta nauka ich nic nie uczy. I my jako Polacy musimy bardzo uważać. Bardzo uważać i być ostrożni. Bo tutaj się zapowiada dziwny czas, bo tu jest rozgrywających na tej Ukrainie jest bardzo dużo. To są wszystkie mocarstwa, łącznie z pewnymi rodzinami, jak wiecie, kto tu pociąga za sznurki, kto wywołuje wojny, kto topi świat we krwi. Myślę, że łączycie kropki. Ja teraz może będę troszkę więcej wstawiał materiałów, ale czas jest dziwny, wszystkich tych fachowców jest tylu, że głowa boli, to co dopiero ja, taki mały, szary człowieczek. Ale pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.